Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Słońce wisiało nad Adriatykiem, gorące i bezlitosne, typowe dla Dalmacji w lipcu. Powietrze pachniało solą, lawendą i rozmarynem, którymi przyozdobiliśmy stoły. Moje serce, zwykle twarde jak paszki ser, biło w rytmie szybszym niż tradycyjne klapa grane w oddali. To był ślub mojego Luki, mojego jedynego syna. Od rana krzątałam się po sali weselnej, w uroczej konobie w Trogirze, upewniając się, że wszystko jest savršeno, idealne. Sprawdzałam, czy prszut jest pokrojony w idealnie cienkie plasterki, czy rakija domowej roboty stoi gotowa na powitanie gości i czy miejsce przy głównym stole, to zarezerwowane dla mnie, matki pana młodego, wygląda wystarczająco godnie. W Chorwacji, a zwłaszcza w naszej Dalmacji, takie rzeczy mają znaczenie. Tradycja to nie tylko puste słowa, to jest nasza krew, nasza historia. Pamiętam, jak moja teściowa, niech spoczywa w pokoju, mówiła mi: Mario, miejsce matki jest filarem, na którym opiera się nowa rodzina. Nie ustępuj. Te słowa brzmiały mi w uszach przez cały dzień. Ale niestety, moja synowa, Anna, miała inne podejście do filarów. Odkąd się poznaliśmy, czułam, że jest między nami napięcie. Ona, wychowana w Zagrzebiu, nowoczesna i pewna siebie, patrzyła na moje dalmackie obyczaje z pobłażliwą miną. Mówiła, że to urocze relikty. Dla mnie były to zasady, które chroniły to, co najświętsze. Już przy planowaniu ślubu, kiedy nalegała na wegetariańskie pikę zamiast tradycyjnej jagnięciny, czułam, że ten dzień będzie kosztował mnie wiele nerwów. Uśmiechałam się do gości, piłam poszip i udawałam fiaka, beztroskę, ale w środku czułam narastający ucisk. Zanim przejdziemy dalej, jeśli możesz, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka, to naprawdę bardzo pomaga. To prosty, ale kluczowy gest wsparcia dla naszego kanału. Oglądając, napisz mi w komentarzach, co zrobiłbyś w takiej sytuacji? Zawsze ciekawie jest zobaczyć, jak każdy inaczej interpretuje taką historię. Kiedy Luka przyprowadził Anę do naszego domu, po raz pierwszy poczułam, że mój syn wymyka mi się z rąk. Zawsze był moim chłopcem, tym, który pomagał Anti w winnicy i który śmiał się, kiedy uczyłam go robić najlepszą paszticadę w okolicy. Ale Anna wprowadziła do jego życia nowy język, język kompromisów, w którym moje zasady stawały się żądaniami. Konflikt zaczął się od drobiazgów. Ozdoby. Chciałam, żeby sala była udekorowana tradycyjnymi wiankami z liści oliwnych, symbolizującymi pokój i długowieczność. Anna upierała się przy minimalistycznych, nowoczesnych dekoracjach, mówiąc, że stare jest kiczowate. Anti, mój mąż, jak zwykle trzymał się z boku. Pamiętam naszą kłótnię 3 tygodnie temu, kiedy omawialiśmy listę gości.
Mamo, nie ma miejsca na ciotkę Marę, którą widziałaś ostatni raz 10 lat temu, powiedziała Ana z tym jej zagrzebskim chłodem. Ale ona jest rodziną, tradycja wymaga, zaczęłam. Tradycja wymaga, żebyśmy byli szczęśliwi, Mario, a nie żebym ja musiała rezygnować z moich przyjaciółek. Wtedy Anti wtrącił. Mario, daj spokój. To ich dzień. Jego słowa zabolały mnie bardziej niż cała tyrada Eni. Zawsze myślałam, że Anti i ja stoimy razem, jak dwa stare drzewa oliwne. Teraz czułam się jak uschnięta gałąź. Zgodziłam się na ustępstwa, ale w zamian upierałam się przy jednym. Moje miejsce przy stole prezydialnym, tuż obok Luki i Anti, było nienaruszalne. To było moje ostatnie terytorium. Spojrzała na mnie wtedy, uśmiechnęła się, ale w jej oczach zobaczyłam błysk, który mnie zaniepokoił. Oczywiście, Mario, powiedziała zbyt słodko. Będzie, jak sobie życzysz. Przecież to Luka jest tu najważniejszy. A ja, głupia, jej uwierzyłam. Luka w ogóle nie brał udziału w tych sporach. Odkąd zaczął pracować w Splicie, stał się tak zajęty i pochłonięty własnym życiem, że każde moje pytanie zbywał machnięciem ręki. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to nie była zwykła ignorancja, a coś o wiele gorszego. Sama ceremonia zaślubin odbyła się w zabytkowym kościele w Trogirze, w cieniu dzwonnicy, która widziała już setki takich par. Było pięknie i wzruszająco. Luka i Ana wyglądali idealnie, a ja, stojąc obok Anti, czułam, że moje serce pęka z dumy i cichego strachu. Pamiętam, jak w tłumie gości szukałam wzrokiem tylko jednej osoby, mojego męża. On jednak przez cały czas sprawiał wrażenie, jakby był gdzieś daleko. Był cichy, bardziej niż zwykle, a jego zazwyczaj roześmiane oczy były pełne jakiegoś nieodgadnionego cienia. Po kościele udaliśmy się na wesele do tej konoby przy wybrzeżu, którą Ana z takim trudem unowocześniła. Kiedy weszliśmy, rozbrzmiały dźwięki dalmatyńskiej klapy. To był jedyny tradycyjny akcent, na który Ana pozwoliła, za co byłam jej cicho wdzięczna. Sala była pełna, stoły uginały się pod ciężarem potraw. Królowała pikę, ale na szczęście obok stała też tradycyjna jagnięcina. Powitania, pocałunki, rakija płynąca strumieniem, chorwacka swadba w pełnej krasie. Goście zasiedli, a my, rodzice i nowożeńcy, skierowaliśmy się do głównego stołu, który stał na niewielkim podwyższeniu, tak aby każdy mógł nas widzieć. Moje miejsce, to, o które tak walczyłam, było po prawej stronie Luki, z przodu, symbolicznie najbliżej syna i zarazem w centrum uwagi. Kiedy podeszłam, zobaczyłam, że stoi tam mały, ręcznie robiony bukiecik suszonej lawendy, to był mój pomysł. Uśmiechnęłam się do siebie. W końcu moja tradycja wygrała.
Luka pomógł mi usiąść i czułam, jak fala ulgi rozlewa się po moim ciele. Przez moment wszystko było tak, jak powinno być. Siedziałam tam jako Maria, matka pana młodego, czułam się bezpiecznie i dumnie. Wtedy Anna podeszła, spojrzała na mnie i jej twarz, która jeszcze przed chwilą promieniała, zesztywniała w sposób, który znałam zbyt dobrze. Podeszła, uśmiechnęła się i powiedziała do Luki coś cicho, wtrącając do tego słowo siostra. Nie zrozumiałam. To był ten moment, kiedy poczułam, że spokój pęka, jak stara, gliniana amfora. Zaraz po tym, jak Luka zajął swoje miejsce i odwrócił się, żeby zamienić kilka słów z kimś z rodziny Eni, Anna wstała i bez słowa wzięła bukiecik lawendy, który postawiłam przy moim nakryciu. Zaczęła go przenosić na drugi koniec stołu, w miejsce, gdzie siedziała jej siostra Daria. Poczułam, jak krew mi się gotuje. To nie był bukiecik, to był symbol mojego miejsca, mojego znaczenia. Co ty robisz, Anna? Zapytałam cicho, starając się, żeby mój głos nie poniósł się po sali. Goście, zajęci podawaniem sobie prosciutto i wznoszeniem pierwszych toastów rakiją, na szczęście jeszcze nie zwracali na nas uwagi. Anna odwróciła się, trzymając ten mały, fioletowy bukiecik w dłoni i spojrzała na mnie tym swoim chłodnym, nieprzeniknionym wzrokiem. Nic, Mario. Po prostu Daria ma alergię, a to miejsce jest, to miejsce, które jej obiecałam, odpowiedziała, nie spuszczając ze mnie wzroku, z lekceważącym uśmiechem, który poczułam jak policzek. Obiecałaś jej moje miejsce? To jest miejsce matki pana młodego. Powiedziałam, już trochę głośniej. Poczułam, że drżą mi ręce. Próbowałam się opanować, przypominając sobie, że jestem gospodynią i że ten dzień należy do Luki, ale moja godność dalmatynki, Marii, nie pozwalała mi na to. To był nasz stół, moja rodzina, moja tradycja. Wstałam, żeby odzyskać bukiecik, albo chociaż dowiedzieć się, co tak naprawdę się dzieje. Chciałam zapytać, co to za obietnica? Nie zdążyłam. Anna, widząc, że wstaję, odwróciła się i spojrzała na krzesło, na którym przed chwilą siedziałam. Następnie, zupełnie jakby to było coś najbardziej naturalnego na świecie, przesunęła krzesło Darii, swojej siostry, tuż obok Luki, a moje krzesło postawiła obok Darii, dalej od centrum. To była subtelna, ale brutalna rearanżacja, która mówiła: jesteś gościem, a nie najważniejszą osobą.
Jeśli wciąż jesteś tutaj ze mną, skorzystaj z okazji, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. To bardzo pomaga, aby historie takie jak ta mogły dalej powstawać. Po tej szybkiej, perfidnej zmianie, Anna uśmiechnęła się triumfalnie i usiadła z powrotem na swoim miejscu. Ja stałam, zdezorientowana i upokorzona, pośrodku podwyższenia. Krzesło Darii było teraz tuż przy moim synu. Daria, chociaż była miłą dziewczyną, nie miała nic wspólnego z tą rodziną. Czułam się tak, jakby ktoś wyrwał mi ziemię spod stóp. To nie chodziło już tylko o krzesło, ale o miejsce w życiu mojego syna, o szacunek, o moją rolę w tej nowej rodzinie, która właśnie się formowała. To miejsce było symbolicznym sercem. Bez niego czułam się jak turysta, jak przypadkowy gość na weselu własnego dziecka. Powoli, z trudem, usiadłam na nowo ustawionym krześle. Atmosfera przy naszym stole natychmiast się zmieniła. Luka, zmuszony do rozmowy z Daria, nie zauważał mojego milczenia. Rozmawiał z nią o jakichś wakacyjnych planach, a ja siedziałam obok, czując się coraz bardziej pusta. Anti. Mój mąż. Właśnie teraz potrzebowałam jego wzroku, jego gestu, cichego zapewnienia, że to jest nonsens, że zaraz to odkręci. Ale Anti miał wzrok utkwiony w kieliszku z winem Babić. Był nieobecny, chociaż siedział tuż obok. Czy on tego nie widział? Czy nie widział, jak jego własna żona, matka jego syna, jest publicznie degradowana? Czułam się zdradzona. Wesele trwało w najlepsze. Klapa grała coraz głośniej, ludzie tańczyli. Zapach peki i rakii unosił się w powietrzu, ale dla mnie cały ten chorwacki splin, cała ta radość i tradycja zamieniły się w kwaśny posmak w ustach. Zaczęłam się zastanawiać, czy Anna nie miała racji, że to wszystko to tylko urocze relikty. Moja duma, moje zasady, czy naprawdę były tak ważne, żeby doprowadzić do takiej sytuacji w ten jedyny dzień? Jednak ból rósł. Musiałam wstać, choćby po to, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza. Wstałam. Tego było za wiele. Musiałam się oddalić od tego stołu, od tego fałszywego szczęścia i od tego beznadziejnego milczenia Anti. Pomyślałam, że przejdę się po sali, zamienię kilka słów z rodziną i znajomymi i spróbuję odzyskać spokój, nałożyć z powrotem moją maskę dumnej matki. Kiedy ruszyłam, aby wyjść z podwyższenia, usłyszałam głos Eni. Mario, dokąd idziesz? Nie jest czas na samotne spacery. Teraz jest czas na rodzinne zdjęcie. Usiądź, proszę, na swoim nowym miejscu. Słowo by nowym wypowiedziała z taką złośliwą satysfakcją, że pękłam. Odwróciłam się.
Nie będę siedzieć tam, gdzie mnie zdegradowałaś, Anno. To jest moje wesele, a ty nie jesteś moją panią. Szepnęłam, chociaż wiedziałam, że to było wystarczająco głośno, żeby usłyszeli to wszyscy przy stole. Twarze teściów Eni i jej ciotek były teraz zwrócone w moją stronę, pełne zdumienia. Anna wstała i podeszła do mnie. Jej oczy błyszczały, a jej uśmiech zniknął. Zastąpiła go determinacja. To jest mój ślub, Mario. A ja po prostu dbam o to, by wszystko przebiegało tak, jak powinno. Nie rób scen. Zbliżyła się, a jej głos stał się szeptem, ale o wiele groźniejszym. Usiądź natychmiast. Albo wyjdź. Poczułam się, jakbym dostała od niej cios. Zrobiłam krok do tyłu. Wtedy ona, w geście czystej, fizycznej przewagi, położyła dłoń na moim ramieniu i zepchnęła mnie w kierunku krzesła, na którym siedziałam wcześniej. Nie był to popchnięcie, ale pchnięcie, które miało na celu pokazanie mi, gdzie jest moje miejsce, bez możliwości protestu. Oparłam się o krawędź stołu i tylko cudem utrzymałam równowagę. To był ten moment. Fizyczna agresja, jawne upokorzenie w obecności wszystkich. Kiedy kontynuujemy ten przypadek, pamiętaj, aby zasubskrybować i zostawić lajka. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych opowieści. Czułam, że moje policzki płoną, a z oczu napływają łzy wstydu i gniewu. Nie, to nie była łza, to było piekło. Upokorzenie było tak intensywne, że aż paraliżowało. Czułam na sobie wzrok wszystkich. Cała sala zamarła. Muzyka umilkła, jakby ktoś wyłączył prąd. Nikt się nie ruszał. Kelnerzy zastygli z takami w dłoniach, a goście, którzy jeszcze przed chwilą tańczyli, obrócili się, żeby zobaczyć, co się dzieje przy głównym stole. Czas stanął w miejscu. Wszystkie chorwackie zasady gościnności, honoru i rodzinnego szacunku zostały złamane w jednym, brutalnym geście. Anna, stojąc nade mną, wydawała się zaskoczona własnym czynem, ale natychmiast odzyskała kontrolę i spojrzała na mnie z wyzwaniem. Siedź, rozkazała, ale było to szeptane słowo, które słyszała cała sala. W tamtej chwili mogłam zrobić tylko dwie rzeczy. Wybiec z sali, uciekając przed hańbą, albo walczyć. Ale nogi ugięły się pode mną. Nie potrafiłam ruszyć się z miejsca. Mój wzrok błądził po twarzach. Szukałam Luki. Mój syn siedział jak posąg, patrzył w dół, na swoje splecione dłonie. Nawet się nie ruszył, ani nie podniósł głowy.
Jego milczenie było kolejnym ciosem, gorszym niż pchnięcie Eni. Czułam, że tracę oddech. To nie był już ślub, to był publiczny spektakl, w którym ja byłam ofiarą. I wtedy, w tej przeraźliwej ciszy, kiedy czułam, że zaraz osunę się na podłogę, wydarzyło się coś, na co czekałam przez cały ten wieczór. Spojrzałam na niego. Na mojego Anti. Mojego męża od 30 lat, człowieka, który widział mnie w najgorszych i najlepszych chwilach. Który obiecał mi miłość i wsparcie przed Bogiem i całą rodziną. Anti siedział obok Luki, ale do tej pory był martwy w środku. Nie poruszał się, nie reagował na moje cierpienie. Byłam pewna, że znowu mnie zawiedzie, że schowa się w swoim milczeniu i pozwoli, by upokorzenie mnie przytłoczyło. Ale wtedy, powoli, z niesamowitą, wręcz bolesną godnością, Anti wstał. Wstał i poczułam, jak całe moje ciało ogarnia fala gorąca. Moje serce na nowo zaczęło bić z taką siłą, że myślałam, że wyskoczy mi z piersi. Był wysoki i postawny, a jego ruch był tak niespodziewany, że Anna, która stała nade mną, cofnęła się o krok, a na jej twarzy pojawił się strach. To nie był już Anti, ojciec, mąż, to był Anti, głowa rodziny, który miał wreszcie położyć kres temu szaleństwu. Widziałam, jak zaciska dłonie w pięści. Cała sala, która i tak milczała, teraz niemal przestała oddychać. Wszyscy patrzyli na niego, czekając na grom, na słowa, które wstrząsną tym stołem. Pomyślałam, w końcu. W końcu mnie obroni. W końcu pokażę tej młodej kobiecie, gdzie jest jej miejsce, a gdzie moje kropka. Czekałam na jego wzburzony głos, na to, że powie, jak śmiesz dotknąć moją żonę? Wstydź się. Czekałam na ten moment, w którym Luka podniesie głowę i stanie za nami. W głębi duszy wiedziałam, że ten gest miał przywrócić mi nie tylko krzesło, ale też godność, którą mi odebrano. Anti stał, a jego wzrok błądził po mnie i po Ani. Sekundy ciągnęły się w nieskończoność. Jego twarz była kamienna, bez cienia emocji. Wtedy Anti otworzył usta. Pierwsze słowo, które wypowiedział, było skierowane nie do Eni, nie do Luki, ale do mnie. Mario, powiedział, a jego głos był niski i spokojny, a jednocześnie tak obcy, że aż mnie zabolał. Siedź. Proszę, usiądź. Nie było w tym oburzenia, ani obrony. Była to prośba, ale wypowiedziana tonem, który oznaczał ostateczny rozkaz. Poczułam, jak moja nadzieja opada na dno, ciężka jak ołów.
Ale Anti, ona mnie popchnęła. Zdołałam wydusić, wskazując drżącą ręką na Anę. Anti w końcu spojrzał na Anę, ale jego wzrok był dziwnie łagodny. Powiedział do niej, ale w taki sposób, żeby usłyszała to cała sala. Ana, usiądź. Mamy ważną rzecz do ogłoszenia, a nie ma na to lepszego momentu niż teraz, kiedy wszyscy na nas patrzą. Ana, posłuszna jego słowom, wróciła na swoje miejsce. Luka w końcu podniósł głowę, a jego oczy były pełne łez, ale nie z powodu mojego upokorzenia, tylko z powodu ulgi. O czym ty mówisz, Anti? Zapytała ciotka Eni, łamiąc ciszę. Mój mąż znowu spojrzał na mnie. Wiedziałam, że za chwilę wydarzy się coś, co zmieni wszystko. To nie była obrona. To było przygotowanie do ataku. Zauważyłam, że od jakiegoś czasu Anti często jeździł do Splitu na spotkania biznesowe. Anna odbierała od niego tajemnicze telefony, odchodząc na bok, żeby ze mną nie rozmawiać. Myślałam, że to kolejny sekretny interes, w który Anna go wciągnęła, by mieć większy wpływ na finanse Luki. Ale teraz, stojąc tam, Anti nie wyglądał na biznesmena. Wyglądał na zmęczonego. Był bardzo blady, a w jego oczach czaił się ból. Kiedy kontynuujemy ten przypadek, pamiętaj, aby zasubskrybować i zostawić lajka. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych opowieści. Moje myśli pędziły. Przed oczami przeleciały mi wszystkie znaki, które zlekceważyłam. Anti od 6 miesięcy tracił na wadze. Kiedy pytałam, mówił, że to stres. Miał regularne, tajemnicze wizyty u lekarza w Splicie, do którego jechał sam, mówiąc, że załatwia dokumenty. Pamiętam, jak 3 tygodnie temu, w środku nocy, usłyszałam, jak rozmawia z kimś przez telefon szeptem. Myślałam, że to sprawa winnicy, jakieś długi, z którymi nie chciał mnie martwić. Raz, kiedy wrócił ze Splitu, zostawił w marynarce malutką ulotkę z nazwą kliniki onkologicznej. Co to jest? Zapytałam. Nic, Mario, pomyłka w poczcie, odpowiedział szybko, zabierając ulotkę. Anna? Zaczęłam sobie przypominać jej dziwne, troskliwe gesty wobec Anti. Raz przyniosła mu specjalnie ugotowaną, lekkostrawną zupę, mówiąc, że Luka prosił, żeby dbać o ojca.
Myślałam, że to perfidna gra, żeby wkupić się w łaski męża. Teraz zrozumiałam, że jej wzrok skierowany na Anti nie był spojrzeniem przyszłej synowej, ale troską pielęgniarki albo kogoś, kto dzielił z nim straszny sekret. Anna wiedziała. Luka wiedział. Cała sala, cała najbliższa rodzina wiedziała. Wiedziałam tylko ja, Maria, żona, matka, która myślała, że jej jedynym problemem jest to, gdzie usiądzie. Anti westchnął. Był to ciężki, wyczerpujący oddech, jak u człowieka, który właśnie skończył najcięższą pracę w życiu. Spojrzał mi prosto w oczy, a w tym spojrzeniu było tyle miłości i tyle bólu, że prawie się rozpłakałam. Wybacz mi, Mario, powiedział cicho. Wybacz mi, Mario, powtórzył, a ten ton sprawił, że wszystkie moje zmysły się wyostrzyły. Nie chciałem cię upokorzyć. I nie chciałem tego ukrywać, ale musiałem. Anti sięgnął do kieszeni marynarki i wyjął z niej zmięty kawałek papieru. To była karta wizytowa z kliniki onkologicznej w Splicie. 6 miesięcy temu zdiagnozowano u mnie raka. Jest zaawansowany, powiedział, a te słowa, wypowiedziane w środku wesela naszego syna, rozbiły całą iluzję. Sala znowu zamarła. Tym razem to nie było wahanie, tylko szok. Wszyscy znali Anti, wszyscy kochali tego roześmianego, silnego Dalmatyńczyka. Patrzyłam na niego, czułam się tak, jakbym widziała go po raz pierwszy w życiu. To Anna mnie uratowała, ciągnął, a ja poczułam, jak łzy ciekną mi po policzkach. Kiedy ty walczyłaś o to, gdzie usiądziesz, ja walczyłem o życie. Luka był załamany, a ja nie chciałem cię martwić, twoje serce jest zbyt kruche. Wtedy wskazał na miejsce, na które Anna przeniosła Darię, a które pierwotnie było moim. To jest miejsce mojego brata Nikoli, powiedział, a teraz jego głos zaczął się łamać. Zmarł na raka 5 lat temu. To, gdzie ty siedziałaś, było tradycyjnym miejscem mojej matki, ale to, gdzie Daria, siostra Eni, usiadła, było miejscem Nikoli, który oddał mi swoje miejsce na najlepszą terapię w Zurychu. Jej ojciec, a mój przyjaciel z wojska, skontaktował mnie z najlepszymi lekarzami. Anna od 6 miesięcy opłaca terapię i leczenie w Splicie. Codziennie jeździ ze mną i dba o każdy detal. Dzisiaj Daria siadła tam, żeby symbolicznie podziękować swojemu zmarłemu ojcu i Nikoli, mojemu bratu, za to, że mnie uratowali. Anti odwrócił się do mnie.
Wiedziałem, że gdybym ci powiedział, byłaby wojna o to krzesło, więc kazałem Ani, żeby to zaaranżowała w cichości. Chciałem, żebyś miała święty spokój. Wybacz mi, Mario, że uderzyłem w twoje zasady. Ale Anna walczyła o moje życie, kiedy ja walczyłem, żebyś ty mogła spokojnie cieszyć się dniem syna. Wtedy Anna, z łzami w oczach, podeszła do mnie, a jej gest nie był już gestem agresji. Był to gest prośby o przebaczenie. Jeśli dotrwałeś do końca, bardzo ci dziękuję. Jeśli możesz, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej historii. Twoje wsparcie robi ogromną różnicę. Wszystkie moje urazy, całe moje cierpienie zniknęły w jednej sekundzie. Wszystko, co czułam do Eni, zamieniło się w palący wstyd. Ja, Maria, myślałam, że jestem filarem, a tymczasem byłam ślepa i skoncentrowana na nieistotnych rzeczach, na tradycjach i honorze, podczas gdy mój mąż umierał. Anna, ta nowoczesna dziewczyna, o której myślałam, że gardzi naszymi obyczajami, walczyła o mojego Anti i o przyszłość naszej rodziny. Pamiętam tylko, jak osunęłam się na krzesło. Nie to, które mi przesunięto, ale na to, które stało obok. Podniosłam wzrok, spotykając się ze wzrokiem Luki. Płakał, ale nie był już załamany. Był wdzięczny. Anna uklękła przy moim krześle i położyła mi rękę na kolanie. Mario, proszę, wybacz mi, że cię popchnęłam. Byłam zestresowana. Anti ma jutro operację i nie wiedziałam, jak inaczej cię zmusić, żebyś w końcu usiadła i pozwoliła mu przemówić. To nie była rywalka. To była moja córka. Odsunęłam się od stołu, uściskałam ją. Wybacz mi, Anno. To ja byłam ślepa. Ja myślałam, że dbam o honor rodziny, a nie dbałam o jej serce. Anti podszedł i wziął mnie za rękę. W całej sali wciąż panowała cisza. Nagle usłyszałam, jak stary wujek Iwan, weteran, podnosi kieliszek rakii. Za zdrowie Anti! Krzyknął, a cała sala, jak na komendę, wstała i zaczęła wiwatować i klaskać. To był ten prawdziwy moment chorwackiej swadbi, moment jedności, w którym miłość i wsparcie wygrały z wszelkimi podziałami. Po tym, co się stało, reszta wesela była już inna. Siedziałam tam, gdzie Anna mnie usadziła, ale czułam, że to ja jestem w centrum wszechświata. Luka objął mnie ramieniem, Anti i Anna, moja nowa córka, trzymali mnie za rękę.
Zrozumiałam. Prawdziwa tradycja to nie to, gdzie siedzi matka, ale to, jak mocno trzyma się rodzinę, kiedy świat się wali. Najważniejsze krzesło było nie przy stole, ale w sercu. Wstałam, wzięłam kawałek pršutu, pocałowałam Anti i powiedziałam cicho: jutro jedziemy do Splitu. Razem. A Anna i Luka uśmiechnęli się do mnie w taki sposób, że wiedziałam, że wszystko będzie dobrze.